Ярема! NaJaremu йти! NaJaremu!
To, co Państwo widzą na załączonym obrazku, to jest końcówka dzisiejszego treningu. To jest trening, na, w trakcie którego spaliłem ponad siedemset kalorii. To jest trzy tysiące skoków, to jest kilkadziesiąt pompek, to jest dziesiątki podnoszeń hantlami. To jest naprawdę bardzo intensywny trening, który jednocześnie dał mnóstwo frajdy i jakoś tak gdzieś wewnętrznie poczułem, że to jest właśnie ten dzień, kiedy należy dać z siebie absolutnie wszystko, kiedy trzeba po prostu zrobić taki trening, jak to mówią, z docięciem, że schodzimy z tego balkonu, jesteśmy w euforii, wszystko nas boli, jesteśmy zmęczeni, ale mamy takie poczucie dobrze wykonanego obowiązku. Jakkolwiek to oczywiście brzmi, bo nie można traktować tych codziennych ćwiczeń, tego codziennego skakania na skakance jako obowiązek, ale coś, co powinno sprawiać przyjemność, bo jeżeli to przestanie sprawiać przyjemność, a stanie się obowiązkiem, to w tym momencie to już jest równia pochyła do tego, żeby te całe ćwiczenia porzucić. A tego byśmy absolutnie nie chcieli, ponieważ mimo wszystko zauważam, że takie treningi dają mnóstwo frajdy. Ale zauważyłem również jeszcze jedną rzecz, że oczywiście taki trening jest niezwykle emocjonujący, taki trening jest niezwykle euforyczny, ale jednocześnie jest bolesny. No i niestety tutaj pojawia się kolejna kwestia, to znaczy można się rozciągać, można dużo ćwiczyć, ale ciężko uniknąć tych problemów, kiedy po prostu i stopy bolą, i ręce bolą, i gdzieś tam kręgosłup boli. Oczywiście, że pewnie da się to zniwelować, wykonując te ćwiczenia lepiej. Niektórzy nawet mówią, że mniej ćwiczeń, a lepiej wykonanych, czyli nie ilość, a jakość, czyli nie liczba powtórzeń, a właśnie żeby te powtórzenia były jak najlepiej techniczne, to będzie bardziej efektywne i może mniej będziemy się zażynać, a, a efekty będą lepsze. No ale powiedzmy sobie też szczerze, że w całym tym treningu, tym skakaniu też nie zawsze chodzi o to, żeby osiągnąć jakieś niesamowite efekty. To znaczy koniec końców tak, ale, ale sam fakt przekraczania pewnych granic, sam fakt dawania właśnie z siebie wszystkiego, ten moment, kiedy na uszach leci jakiś, jakaś muzyka, która jest bojowa, <laughs> albo jakieś motywujące rzeczy do, do działania, bo nie ukrywam, że zdarza mi się również pod sam koniec, kiedy jestem absolutnie padnięty, wrzucić sobie jakieś takie, takie filmy motywujące do, do ćwiczeń, tego mnóstwo jest na YouTubie. Ale to daje takiego ostatniego kopa, takiego powera, taki... Niektórzy po prostu, no, w czasach, kiedy jeszcze można było chodzić na siłownię, to jest taki trener personalny, który stoi nad tobą i krzyczy i mówi dawaj jeszcze jedno powtórzenie, dawaj z siebie wszystko. To mnie po prostu jest to dużo tańsza forma i prostsza, czyli po prostu telefon, który wisi przede mną i, i w ten sposób to się odbywa. A więc no ja nie potrzebuję nikogo, kto by nade mną, nade mną krzyczał.
Te sprawy zostawmy komu innemu, natomiast nie ukrywam, że w trakcie treningu to, to jest taki element motywujący. Więc to jest właśnie dowód na to, że ta końcówka potrafi być niezwykle męcząca, ale również niezwykle wspaniała. Pojawia się pewien kłopot, to znaczy oprócz tego, że oczywiście ten trening jest e, męczący, jest e, efektywny i efektowny, to, to jednak po tym wszystkim człowiek staje się bardzo głodny. No i znowu pojawia się kwestia tego jedzenia, bo ona jest nieodłączna w trakcie e, wykonywania ćwiczeń. Gdzieś znalazłem informację, że e, warto, obliczając to swoje B M I, chyba tak to się nazywa, czyli to ile za-, mamy zapotrzebowania kalorycznego w ciągu dnia, to warto również dodać do tego, uwzględnić ćwiczenia, bo ci, którzy trenują codziennie, ci, którzy trenują dosyć regularnie, oni, u nich też to spalanie jest większe, w związku z tym e, też trzeba podchodzić ostrożnie do tej liczby kalorii, bo tak jak na przykład w moim wypadku to wychodzi chyba dwa tysiące trzysta w ciągu dnia, tak wydaje mi się, mówię, wydaje mi się, że robiąc na przykład taki porządny trening, to na przykład dwa tysiące sześćset, dwa tysiące siedemset kalorii to nie jest jakaś zgroza i jednocześnie cały czas jestem na tym bilansie ujemnym, więc chudnę, a jednocześnie jem jednak trochę więcej, bo po prostu mój organizm w tym momencie potrzebuje więcej energii, więcej paliwa. No i oczywiście walczymy o to, żeby to paliwo było jak najlepsze jakościowo, chociaż nie zawsze się to udaje, bo nie ukrywam, że ostatnio stałem się wręcz profesjonalistą, jeśli chodzi o pizzę. Mąka zero to jest klucz w ogóle do mąka zero i na mleku, nie na wodzie. To jest klucz do tego, żeby zrobić świetne ciasto na pizzę. W związku z tym no, nie ukrywam, że no, grzechy się również zdarzają, nawet najlepszym, nawet tym, którzy trenują codziennie, to jednak ciężko zrezygnować po prostu z takich dobrych wypieków. O, tak to nazwijmy. Ale pilnuję również tego, żeby na przykład y, uwzględnić odpowiednią ilość białka w diecie, tak żeby te posiłki były sycące, a jednocześnie e, nie zawierały zbyt dużo cukru, zbyt dużo węglowodanów, gdzieś tam, żeby to białko się jednak e, pojawiało w takich większych ilościach, żeby jednocześnie tę masę mięśniową budować, a spalać tłuszcz, bo przecież w tych treningach też o to chodzi, żeby wysmuklić sylwetkę, ale jednocześnie wyrzeźbić. Taki jestem znawca po roku skakania na skakance. E, cały czas nie opanowałem żadnych trików. To jest w ogóle niesamowite. Ostatnio zapisałem się do grupy z trikami na skakance, bo stwierdziłem, że oprócz samego takiego jednostajnego skakania, czy to na przemian bokserskie, czy takie w miejscu, to fajnie by nauczyć się czegoś takiego innego. Witajcie w świecie zwariowanym, gdzie pies szaleje. To, to fajnie byłoby się nauczyć czegoś takiego nowego, więc mam nadzieję, że również coś takiego niedługo się pojawi. Generalnie frajdę sprawia mi czasami zażynanie się. E, tęsknię, znaczy tęsknię. Były takie czasy, kiedy pracowałem po kilkanaście godzin dziennie i wręcz momentami po prostu szorowałem twarzą po ziemi.
To był naprawdę niezwykle intensywny, ciężki okres w moim życiu. Potem nastała pandemia, pozmieniało się trochę, okazuje się, że wcale nie trzeba pracować po siedemnaście osiemnaście godzin dziennie, żeby czerpać radość z życia. To wcale nie jest wymagane. Chociaż nie ukrywam, że te momenty adrenaliny, te momenty takiej właśnie ciężkiej pracy, to jest coś, co jednak człowieka napędza i takie momenty zażynania się, ale potem po tym wszystkim posiadanie takiego, takiej satysfakcji, że się, że się udało, że to, co robiliśmy przez cały dzień, przynosi jakieś efekty, to jest to niezwykle fajne, bo nie ukrywam, że em, to może zbyt filozoficzne będzie w tym momencie, że pieniądze oczywiście są ważne, niektórzy powiedzą nawet najważniejsze, natomiast to poczucie fajnie wykonanej pracy, to ta, ta frajda, która sprawia, jeżeli robicie coś fajnego, to, to jest jednak coś niezwykle ważnego na równi, wydaje mi się, z wysokością wynagrodzenia. Em, Ale to takie przychodzą refleksje w pewnym wieku, bo jak człowiek jest młody, to przede wszystkim e, widzi pieniądze i widzi to, co za te pieniądze można kupić, a z czasem nabiera takiego życiowego doświadczenia i oprócz tych pieniędzy pojawia się również kwestia satysfakcji z pracy, z czego Wam również przede wszystkim życzę, żebyście, jeżeli e, bąbelki na przykład zastanawiają się, co chcą w życiu robić, to myślcie przede wszystkim w kontekście tego, żeby to, co robić, sprawiało Wam frajdę, bo jako już nieco starszy mogę powiedzieć, że to jest niezwykle ważne. Jeżeli macie coś wykonywać przez pięć, sześć, a czasami siedem dni w tygodniu, to fajnie, żeby to jednak sprawiało frajdę. Czego Wam absolutnie życzę. Nie zawsze się to udaje, ale tym, którym się udaje, to myślę, że po prostu mają takie poczucie wygrania losu na loterii. Ja na razie to szczęście mam, chociaż nie ukrywam, że czasami nawet od czekolady e, boli brzuch. No więc e, to tak na, na marginesie. Natomiast e, są takie faktycznie momenty, że kiedy człowiek się e, zażyna, kiedy ma taki moment, kiedy już dochodzi do granic swoich możliwości, to, to też momentami nie jest dobre, bo dochodzimy do takiego, do, dochodzimy do granicy. I teraz tak, niektórzy mówią, żeby cisnąć, żeby przekraczać granice, ale z kolei ci bardziej, tak mi się wydaje, doświadczeni życiowo powiedzą, żeby przede wszystkim myśleć o swoim zdrowiu, o swoim samopoczuciu, że może przekraczanie granic jest fajne raz na jakiś czas, ale kiedy przekraczamy te granice pięć sześć razy w tygodniu, to w końcu W końcu ten dział graniczny, czy, czy w końcu ten strażnik na granicy nas cofnie i, i od, za to odpokutujemy. Ja sam jednak trochę wycierpiałem za tę pracę po kilkanaście godzin dziennie, gdzieś tam to się odbiło na zdrowiu, w związku z tym wiem też, o czym mówię. Ehm, więc takie intensywne treningi, jakie właśnie wydarzyły się ostatnio, są oczywiście fajne, ale niech one się zdarzają, tak mi się wydaje, raz na jakiś czas, ale niech to nie będzie normą, ponieważ raz, że już chyba jestem trochę za stary na startowanie w zawodach mister Olympia, e, <laughs> a, a dwa, chyba jednak fajnie rano wstać i mieć dobre samopoczucie, a nie wstawać w bólach, w złości, w nerwach i tylko i wyłącznie mieć z tyłu ten kalkulator kalorii, bo to prędzej czy później doprowadzi do jakichś problemów, nie tyle nawet zdrowia takiego fizycznego, ale też zdrowia psychicznego, a przecież chcemy, żeby ten sport jednak sprawiał frajdę, żeby nas wzmacniał, żeby nam dawał takie poczucie satysfakcji, ale nie był naszym takim e, niby przyjacielem, a tak naprawdę wrogiem, takim szakalem, no, mister Szakal.
Jarema! Na Jaremu йти! На Ярему!
Ja mam na imię Jarema i od kilku ładnych miesięcy pokazuję Państwu na YouTubie, jak to jest, o, stając przy zerowej kondycji, przy zerowych umiejętnościach, jak to wygląda budowanie tej formy dzień po dniu niemalże, prawie że z taką precyzją em, godną naprawdę dziennika. E, I jak Państwo widzą, no, postępy są, chociaż nie są one to jakieś rewolucyjne, więc jeżeli na przykład słyszą Państwo o dietach cud albo o niezwykłych treningach, które e, działają cuda, może takie się zdarzają, mnie jeszcze się to nie przytrafiło. Z własnego doświadczenia wiem, że niestety to jest ciężka, żmudna praca, która niejednokrotnie przynosi mnóstwo frajdy. A jeżeli są Państwo razem ze mną, na przykład po raz pierwszy, to zachęcam do klikania tych wszystkich elementów subskrybuj. A jeżeli są Państwo ze mną już któryś raz, to oczywiście dajcie znać na przykład w komentarzach, że jesteście razem ze mną. To zawsze jednak sprawia frajdę, że człowiek nie ćwiczy sam, a ma jakieś towarzystwo, nawet wirtualne. To na razie to wszystko i już niebawem pewnie. Do zobaczenia. No i właśnie na święta wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.